Trzeba w tym procesie dziejowym zutylizować tych najlepszych patriotów. Mówiąc krótko, trzeba, żeby był ktoś, na kogo potem będzie można wszystko zwalić. Prawda? Trzeba, żeby się wyłonił rząd, który następnie zostanie zbombardowany tym tak zwanym kryzysem finansowym. Mówię tak zwanym kryzysem, bo to nie będzie żaden kryzys. Wiadomo, że kryzys to słowo znamionuje jakiś obiektywizm zdarzeń, czynników, z których jedne, jedne napędzają drugie. To nie będzie żaden kryzys, tylko to po prostu będzie decyzja. Decyzja tych lichwiarzy, u których Polska jest na wszystkich szczeblach od indywidualnego przez gminny do państwowego zadłużona. Decyzja tych lichwiarzy już teraz, w przyszłym tygodniu bombardujemy, prawda? I otóż trzeba zbombardować tych tutaj tubylców, z których nie wszyscy niestety są Polakami. Większość mieszkańców Polski to są ludzie tutejsi. Polacy są niewątpliwie w mniejszości. Dobra wiadomość taka, że ta mniejszość jest zapewne liczniejsza od trzeciej grupy, a ta trzecia grupa to ludzie aktywnie państwa polskiego nie, nieznoszący i działający na jego zgubę. Yy, otóż trzeba, żeby ci ludzie zbombardowani kryzysem finansowym, żeby można im było pokazać jako winnego ich najlepszych patriotów. Tak? Żeby to nie żaden Tusk wraży albo Komorowski dla niektórych wątpliwy czy ambiwalentny, tylko żeby najlepsi patrioci byli u władzy wtedy, kiedy zacznie się walić i palić. I wtedy, proszę Państwa, kiedy obalony, wymieciony zostanie ten ostatni rząd prawicowy, patriotyczny, warszawski, wtedy przyjdą jacyś dobroczyńcy ludzkości, jacyś najlepsi przyjaciele Polaków i zaoferują programy naprawcze, pomocowe, yy, zaoferują wszechstronną pomoc, ratunek i leczenie wielowymiarowe. I wtedy takim ludziom, jak oni obniżą, proszę Państwa, cenę benzyny o dwa grosze na litrze, to tubylcy będą bić brawo. Będą jeszcze wszyscy zachwyceni i wtedy ci tubylcy przyjmą bez szemrania dalsze konieczne przeszeregowania, dalsze konieczne zmiany. Wojna ukraińska już oswoiła dalece opinię światową z tym, że zmiany w Europie Środkowej daleko idące są niezbędne. I otóż w ogóle nie będzie dla tej opinii dziwne, że kiedy w Warszawie w wyniku na przykład tych przyszłorocznych wyborów dojdzie do władzy jakiś rząd, o którym Adam Michnik będzie mógł mówić we francuskiej telewizji, że to są faszyści, no to wtedy opinia światowa będzie świetnie rozumiała, że, że trzeba ratować demokrację, prawda? Jeśli to połączymy na przykład, bo to ja snuję te scenariusze, ale Państwo nie traktujcie tych scenariuszy jako bezalternatywne. One są ani nie bezalternatywne, ani też nie są wzajemnie sprzeczne. One mogą być kompatybilne.